Witam wszystkich, z tej strony Kadet, a ze mną jest...
Milan, nie wiem, co powiedzieć, kurwa, to pierwszy raz, jak kiedykolwiek ktoś mnie nagrywa, jak gram.
No, kurwa, więc się ciesz, chłopie, będzie zajebiście.
No, gramy, gramy.
<laughs> Jest to rozgrywka z gry League of Legends, kurde, taka gra dla ciot.
Jaki plan? Nie potrzebuję planu.
Nie, wcale nie dla ciot, to zajebista gra jest.
No, sorry, przepraszam, to jest gra za zajebistych graczy, dla zajebistych graczy.
Witaj w Summoner's Rift.
Kurwa, chłopie.
Dobra.
Ping 60.
A co ty maksujesz na to nie?
Zabierzmy się do zabawy.
Bo jak chcesz widzów mieć, to musisz, wiesz, tam opowiadać i co się powinno maksować, takie inne.
A co tam będę gadał, kurwa, ja się sami nauczą grać, chłopie. <laughs>
Kurwa, ci mówię, są typy, co tylko takie rzeczy robią, co nie, i właśnie stąd się widzów ma.
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
O kurwa, no nie wiem.
Mówię.
Ogółem, no, wiadomo, jak na Vi to maksuje się tylko E, potem W, a na końcu Q. No wiadomo, zawsze mnie trzeba ten jeden punkt w Q, żeby się
30 sekund do pojawienia się stworów.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
do gracza szybko teleportować.
Ty, a jaki ma pasyw w ogóle? Bo ja nigdy nie grałem tą postacią, wiesz? Ani razu.
Powiem ci, że jak pierdzielnie kogoś ze skilla, to wtedy dostaje tarczę.
A, to zajebiste nawet.
No, w chuj, nie?
Czas na rozwałkę.
W chuj ratuje.
Fajna rzecz. Ej, a ty Smiteless robisz, co nie?
No, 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 a co to znaczy? <laughs>
Smiteless to, że bez Smite'a robisz niebieski.
Nie no, co ty, kurwa, ja się zesram.
Pędzę, aby pomóc. Lub przeszkadzać.
Nie no, serio, musisz bez Smite'a zrobić.
Pojawiły się stwory.
Nie, nic nie muszę, kurwa, ja się boję.
Kurwa, to ty dawno nie grałeś, bo coś, bo to kurwa, wiesz, to sezon 2 to się robiło ze Smite'em, co nie?
Najlepsza w piłkę.
A teraz to już trzeba bez.
Co ty pizgasz, że ty pro koksu, kurwa. Patrz jak nakurwiam z łapy.
Dobra, nie używaj Smite'a na to, co nie?
Zrobię to po mojemu.
Lajcik, lajcik.
O
O, zjebałeś.
Wiem, wiem, wiem. Zdarza się. Idę farmić na mida, bo widzę, że kurwa, nie popisam się.
Lajcik.
Nie ma.
<laughs> Nie popisam się.
No. Ja słabo już po polsku mówię, bo kurwa siedzę tyle w Anglii. Już tak długo.
Stój!
Ale na wakacje jeżdżę w sumie, co nie do Warszawy.
Lub nie. Mnie to nie obchodzi.
Chciałem się z killerem spotkać, ale ten kurwa wiesz.
<laughs> O, opie, z killerem by się spotkał, kurwa, by zaczął spierdalać to. <laughs> Nie no, killer jest spoko. Tylko mówię ci, wcięło go.
Nie zorientują się, co się stało.
Chyba od kurde paru miesięcy na kurwia w StarCrafta. I co ja teraz od razu idę na Reda, ja? Ja, on mnie ściśnie. Jak gdzie tu jest dźwięk w ogóle? Trzeba to ściszyć. Ona w ogóle za głośno gada. Nie no, wszystko tu trzeba ściszyć, kurwa. Kurwiający dźwięk.
Jeśli walisz w ścianę, to mocno.
<laughs> Jeśli walisz.
Ja nawet nic nie mówię, bo kurwa focus over, wiesz, ponad 9000 kurwa Goku, Son Goku kurwa.
<laughs> It's over 9000!
No właśnie.
Kurwa. <laughs> Dobra, idę na mida.
Weź go trzymaj trochę bardziej z góry, żeby był po dolnej stronie. O, git.
Nie wiem, czy mogę. Czekaj, czekaj, czekaj na pasywa mojego, czekaj na mojego pasywa, na W moje.
Daj, hopie.
Okej, już mam 3 spele. Zwardowany musi być, bo kurwa się wraca. Nie, albo może nie jest, nie wiem, nie wiem.
Ile, czekaj, ile... Chyba ma... Nie, no, czekaj, ile ty masz potek? 6 potek, no to on mógł walnąć warta, kurwa.
Kto chce oberwać?
To się wpierdol teraz, zobaczymy, co zrobi.
Kurwa, hopie, teraz. <laughs> Z dupsa, no.
A dobrze, dobrze, bo on traci teraz farmę, co nie, jak ty tak robisz, bo wtedy ja mogę, wiesz, sobie robić, co chcę.
Zrobię to po mojemu.
O, kurwa, ale się streetnął ziom. Dobra.
Chodź, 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 chodź.
Kurwa, hopie, teraz.
Dajesz, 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 chodź, chodź.
Lecę, lecę.
Oberwać?
Nie bój się. Ja mam jeszcze potka, co nie, tego trzeciego.
Dobra, daj, dalej, dalej, kurwa mać.
No, zabijesz go, zabijesz go.
Co za jak on to zrobił? Sfleszował się, no nie dam rady, kurwa.
No. Czekaj, czekaj, dorwiesz go, dorwiesz go.
A już chuj.
Nie, już teraz nie, już teraz nie. A dobrze, dobrze zrobił, dobry gracz, muszę mu to przyznać. No a teraz musisz, wiesz, gankować cały czas Tajmina, co nie? O kurwa.
Kurwa, opie, patrz, jakie cheat.
O ja. Uciekaj, co nie, uciekaj, bo jak cię złapią, to przejebane masz.
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
Ja do ciebie lecę teraz, co nie?
A, kurwa, a, jebany cioty.
O, nie, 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 nie zdążyli, nie zdążyli, kurwa.
<laughs> Ale citłem, kurwa. Chyba mieli warda u siebie na dżungli, możliwe.
No, mają cały czas, na pewno.
Nie zorientuję.
Wszystko jest zwardowane, bo by nie wiedzieli.
Kurwa, cheaterzy jedni, no. Darmowe wardy se kupili. Ja im od razu i banę opie na pół roku.
Czas na rozwałkę.
No, najmniej, najmniej, stary.
<laughs>
Kurwa, nienawidzę Kha'Zixa, jak ja to...
Opie, ja nagrywam rankeda, kurwa. O, fajna kupa. Jak 90% swoich rankedów to ja przegrywam, kurwa.
Jaki plan?
<laughs>
Nie potrzebuję planu.
To trzeba na serio, to trzeba się, wiesz, skupić w chuj. W takiej grze.
Oj tam, kurwa, gadasz.
<clears throat> Nawet jak jest niskie elo, co nie, to i tak jak trzeba się skupić.
Szczerze są, nie wiem, przeważnie są, można tą... O kurwa mać, patrz.
O kurwa, idę, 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 idę. Uciekaj, uciekaj.
<laughs> No idę po buty, kurwa, pierdolę to. Chuj, niech traci farmę, patrz. Co za ciotu jebany.
Co na...
Pozwolę przemówić moim pięściom.
Kurwa, no nie wiem, chyba pójdę na bota. No, idę na bota.
Pędzę, aby pomóc. Lub przeszkadzać.
Idź, idź. Ja sobie tutaj farmię, co nie? Mam więcej farmy niż Kha'Zix, no jasne.
No to jest git. Ile Kha'Zix ma? 23, ty masz 37, o kurwa, nieźle.
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
Ja muszę mieć, chłopie, polską wersję LoLa, bo ja nie rozumiałem polskiego.
Nie, bo ja nie rozumiem polskiego, kurwa.
<laughs>
Zabierzmy się do zabawy.
Co ty jarasz?
Patrz, chłopie, jaka czajada.
Co ty jarasz?
<laughs>
Przeciwnik pokonany.
O, fajnie, fajnie.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
Okej, ja już szósty mam.
Kurwa, pięknie było na bocie.
Najlepszy.
On też skurwiel, no. Ale w ogóle zjebałem Q, chłopie. <laughs>
Rozwalamy i badamy.
Zdarza się. SS jest jak coś.
Dobra, light. Jak mnie czmychnął w dżungli, to znaczy, że... Ty nie potrzebujesz blue, nie? To sobie mogę brać spokojnie. No, patrz tutaj.
Co?
Kurwa
A,
Sama jestem
mać.
lecimy all bot zapierdalamy, szybko.
dla siebie wsparciem.
Lecę, lecę.
LOL, kurwa, ten Kha'Zix to jest jeszcze gorzej zjarany od ciebie.
<laughs> Może ma mój towar. Co, dawaj, dajemy w niego?
No dajemy w niego, dajemy. No idź.
To weź, musisz go widzieć, bo opie.
Pozwolę przemówić moim pięściom.
No chodź, chodź, ja muszę się...
Lecę, lecę, jestem za tobą przecież. Tu jest hopie, uważaj, kurde, Xin.
Zabierzmy się do zabawy. Udało ci się zabić wroga.
Ładnie, kurwa! Mój pierwszy frag hopie na rankedzie.
Dajesz, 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 dajesz. Ja sobie to wezmę, ty sobie weź.
Dobra, nasze.
Zrobię to po mojemu.
Co się, kurde, mutujesz, hopie? Albo go wybiło? A, czyli się zmutowałeś, kurwa. <laughs>
Wiem, matka do mnie dzwoniła.
Czy na iPhone'ie w ogóle siedzisz?
No, ja na iPhone'ie.
<laughs> Ty grasz na kompie, a na iPhone'ie tu siedzisz, tak?
Nie
Tak, tak.
Nie.
zorientuję się, co się stało.
A to ja jestem zjarany, tak?
Kurwa tam.
<laughs>
Dobra, idę kupić BF Sworda już.
Czemu? Po co bierzesz Longsworda ogółem na start?
Waj oznacza wigor.
Czemu nie?
Czemu nie? Kurwa, przecież i tak lifesteala nie składasz, to pogrzyba ci to.
No bo czemu nie? O to chodzi. Trzeba zmylić przeciwnika, kurwa.
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
<laughs>
Ty byś o tym nic nie wiedział. Kurwa, nubie, ty. Żartuję, żartuję, ale trzeba jak najwięcej. Z to, na Zedzie tylko się buduje obrażenia i tyle. Nic więcej się na Zedzie nie buduje, co nie?
Jednodziewczyńska brygada
Czemu mi golem zniknął, opie, w ogóle, ale żeby go zjebał. Aby tu Sekazik przyszedł, opie, by se go wziął, kurwa. Kurwa, no nie, poszedłem na topa, ale z taką ilością HP to ja się boję.
To czołg ci po prostu Q, R i koniec.
Kto chce oberwać?
Oj, mam kupę, pa, już, po Ireli.
A kurwa!
No, stary, kurwa!
<laughs> Jaki ze mnie żałosny player, kurwa.
Pędzę, by pomóc.
Tego lepiej nie wrzucaj na YouTube.
<laughs> Co ty już nagrywał 9 minut? <laughs> Jak wiedzą, kurwa, jak się gra w hopie. <laughs> Nie wiem, damage'a czy buty, kurwa.
Czekaj, czekaj, czekaj. No zrób damage'a na razie, co nie?
Musisz sobie zorganizować drzwi.
Ja nie mam damage'a, kurwa? Je, bo był tam, kurwa, gang na bocie.
Dwa trupy na koncie wroga.
A ta Leona, hopie, patrz, kurwa, free frag, nie?
Ja tam nie będę szedł, bo padnę.
No nie, no weź, w czterech typa może bijać. Nie, w trzech, bo w sumie MFK padła.
Nigdy nie jest warte zginąć, nigdy.
Jaki plan? Nie potrzebuję planu.
Tylko głupiec przekłada honor nad życie, jak to Talon mówi.
Ta puenta będzie bolesna.
Co prawda, to prawda.
<laughs> Kurwa, nie umie się wyuczyć, że TQ się ładuje, nie? Się kurwa ciągle mutuje.
Faj oznacza waleczność.
Dobra, mam ulti, idę na bota, bo kurczę na topie ten.
Na mida byś poszedł, kurwa.
Na rozwałkę.
Tam gadasz, hopie. Zajebiście poszło na bocie.
No kurwa, teraz zapierdalasz na mida.
Plan.
A patrz ty kurwa jaki Kazik, to jest kurwa jakieś gówno.
<laughs> Jakiś gówno.
Ten Kazik.
Dobra, bierzemy Dragona, hopie.
Okej, to bierz, bierz. Ja go tutaj zostawię na midzie, on nie pójdzie nigdzie stąd.
Waj oznacza wierność.
No to git, to git, to go trzymaj.
O kurwa. Prawie zginąłem.
Dawaj do nas, hopie! Kurde, lastu 15, hopie, a ty się tam kurwa czajany robisz. O, mu wdupiłem repetę, człowieku. Ha!
Sama jestem dla siebie wsparciem.
To jest chyba twoja pierwsza gra, gdzie użyłeś potkę, kurwa. <laughs>
No musiałem, bo kurwa już mnie zmusiły, kurwy.
Waj oznacza wigor.
No to pizgamy w nich. Człowieku, pierwszy raz gram w taką szybką, nie wiem, szybką 7-4 kurwa rozgrywkę. Przeważnie to jest tak, że do 30 minuty oni se farmią, chłopie.
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
Nie wiem.
Dobra, trzeba kupić lifesteala, a nie pierdolić. Lifesteal potki, jeden ward.
Myślisz, że Irelia mówi serio, jak mówi top win? Bo ja nie wiem, bo ja się boję.
Tak, tak, tak.
Co teraz, buty maksować? Nie wiem, kurwa, no nie.
Zrobię to po mojemu.
Nie no, co ty kurwa, kup, tanki się robisz, tanki, tanki.
Buty, opie, buty.
Kup tego, Frozen Mallet kup.
Ja.
Ja ci to mówię na serio, kup Frozen Mallet, bo my potrzebujemy życia, co nie, bo ja nie będę tanki aż do 30 minuty.
<laughs> Czyli kurwa do końca gry. <laughs>
No właśnie. To już teraz wiesz.
Tak, że napisał ten top zajebiście?
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
Miodnie, miodnie. Ja tam wchodzę, a tu rozmiar plik gry hopie 300 giga. <laughs> Jak kurwa, to było frapsem nagrywane, to jasne.
Najlepsza w pilką.
A ty frapsem to nagrywasz?
No co ty kurwa, musiałem być nieźle pokurwiony.
No wiem, też tak myślę.
Rozwalamy i spadamy.
Kurwa, ale mnie zjeżdża ten jebany Z. To znaczy, kurwa, jak to się nazywa, Kha'Zix.
Kha'Zix. No co, ty nic ci nie zrobił jeszcze.
Nie zorientują się, co się
Bo ucieka ode mnie, kurwa, i nie mogę go rozjebać. Mam 3 razy więcej od niego obrażeń, co nie?
Ale skubany i tak w sumie, Kha'Zix ma dobrego bursta. Ale to nie wiem, ale tylko jeżeli przeciwnik samemu, nie?
Tak, tak.
Pędzę, aby pomóc.
Trzymać ci? Ja nie, myślałem, że wracasz.
Lub przeszkadzać.
Co ty, kurwa, nie zostawię całej farmy.
O, blue. Ej, kurwa, no ale SS opie był. Siu, trzech na tobie, dawaj tam.
Dobra, jedziemy.
Pozwolę przemówić moim pięściom.
Chodź tu, to dawaj, dawaj tutaj.
Chodź ich złapiemy tutaj, chodź ich złapiemy tutaj. Stań sobie po prostu, stań sobie po prostu.
Dobra, lecę. Ale jeszcze boję, nie ma ulta, człowieku. On nie ma reda, dawaj, on będzie brać reda zaraz.
Przeciwnik pokonany.
Czekaj, poczekaj.
Kto chce oberwać?
Kurwa, no co ona robi? Co ty kurwa robisz, ty wariatko? Chodź, idziemy.
Dawaj, fajtamy tego Xina czy kogo?
Fajtamy tego kurwa, którego trzeba.
Dawaj, dawaj, Cho'Gath ma tam w chuj mała hapsa.
Zabawy.
Daj mi go zabić, ja go zabiję. Dobra, i teraz tego jedziemy.
Nie ma ulta, opie, nie mamy jak go kurwa nawet spowolnić.
Na rozwałkę.
Kurwa, no jak?
Dobra, czekaj, czekaj.
Złap go, złap go. On nie ma już many, on już nie ma many. On nie ma many. Nie flaszuj, stary.
Kurwa, nie pizgaj.
Trzeba ich trochę
<laughs> Nie ma many, kurwa.
Przeciwnik pokonany.
Weź mnie broń chwilę.
Przeciwnik został
Uciekaj, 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 bo miniony są. Ale niech się Xin fiduje, niech się Xin fiduje, kurwa. To dobrze.
Sama jestem dla siebie wsparciem.
To nawet lepiej dla nas, jak on się sfiduje, wiesz?
Ja, no bank, kurwa. <laughs>
Ale on jest bez... On nie ma w ogóle obrażeń.
Ale wkurwiające to takie opie.
No i chuj z jego CC, kurwa.
Zabierzmy się do zabawy.
Patrz na staty ich drużyny. 0-4, 0-2, 1-3, 3-1 Xin.
Jak dla mnie to jest dużo. <laughs>
To słaby zawodnik, stary.
Ty szlugi jarasz? Ile ty kurwa już masz lat, kurwa?
Co?
<laughs>
Prawie 18 już teraz.
Kto chce oberwać?
O kurwa, nieźle. To dawno nie grałem w tego LoLa, serio. <laughs>
No o to mi chodzi, kurwa, ciebie już długo nie było, a kiedyś z tobą chciałem grać, a ty tylko 3 na 3 grałeś. Jak jakiś pedał.
Ty jak jakiś pedał, tylko że ja te 3 na 3 tylko wygrywałem.
To nie obchodzi.
Kurwa mać, dawaj tego Xina, suko.
A tylko ranked grałeś czy coś takiego, czy normale tylko?
Normale, wtedy normale.
Serii.
A co ci kurwa wzięło do normali?
Nie wiem, szczerze, kurwa, jak zacząłem przegrywać z nobami, chłopie, na rankedach, to przeszedłem na normale. Kurde, grałem, chłopie, 10 rankedów z rzędu, wygrałem 7, potem przegrałem 3, chłopie, to mówię, nie pierdolę, idę na normale.
Pędzę, a pomóc.
Tak mi z ratio się poszło jebać, chłopie, miałem już te 78, czekaj, ile? 70 parę punktów miałem tutaj na tym, z dywizji. I kurwa, pierdolę, kurwa, nie będę grał. Jeszcze kurwa, chłopie, na Silver Dywizji. Siedzę, kurwa, przez te cioty.
Drużyna zniszczyła wieżę.
A który jesteś silver?
Pozwolę przemówić moim pięściom.
<laughs> Nie pytaj, chłopie. No bo nie będziesz chciał ze mną grać.
To kup sobie konto. Ja ci mogę załatwić jedno złote konto.
A po co mi, chłopie, konto? Jeszcze sam wbiję, kurwa.
Oznacza waleczność.
Kiedyś.
Lepiej prędzej niż później. Tylko tak o to mi chodzi, co nie?
No to jak będziemy grać razem, to raczej prędzej, nie?
Ta będzie bolesna.
No, pewnie tak.
Mistrzu.
Jak będziesz w stanie mnie posłuchać parę razy, to wtedy tak.
Posłuchać. No i kurwa, co jest grane?
Jaki plan? Nie potrzebuję planu.
Kurwa, coś jest nie tak z tą myszką. Aha, jest zajebiście ujebana. Kurwa, nie wiem, muszę tu coverować tego bota.
Zrobię to po mojemu.
Kaweruj, kaweruj. Ja sobie po farmie trochę. O, wow. No i nie ucieknę.
Sojusznik pokonany.
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
Uuu, słabo mi idzie.
Dobra. Mianowicie?
Mianowicie, kurwa, 2-3, to jest nienormalne.
Nie zorientują się, co się stało.
No ale patrz na farmę, no człowieku, masz kurwa o 60 creepów więcej niż Kha'Zix, no 50.
No trzeba.
Czymś musi nadrabiać.
I ja całą grę siedzi na topie, kurwa, i ma 141
Jebani, patrz, kurwa.
Czasami musisz sobie zorganizować drzwi.
farmy, tylko ja tego nie ogarniam.
Kurwa, nie mieliśmy warda na smoku. Ale chujnia.
Zdarza się. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem.
Kurwa, nie kurwa, nie. Będę płakać się.
No dalej! Opieraj się aresztowaniu!
Ty lepiej zbieraj, kurwa, farmę na midzie na razie, aż ja nie przyjdzie. Nie przyjdę.
No to nie przyjedź. <laughs> Ale
Najlepsze.
Dobra.
ona piszczy, opie. Dobra, wracam się do bazy.
Puszujemy mida.
Kurde, puszujemy?
Puszujemy mida, puszujemy mida, cicho to.
Dobra, dobra. A już chciałem, kurde, page'a zakładać, chłopie. Już co odłożyłem 1000.
No jasne.
Kurwa, 2400 na page'a.
Jaki plan? Nie potrzebuję planu.
Na Frozen Maleta.
Page'a.
Dajwujemy go, dajwujemy go.
Dobra. Ty zaczynasz czy ja?
Albo czekaj, czekaj, nie, bo on się boi. No i bij towera. Bij, bij, bij. Albo ja ucieknę trochę, ja ucieknę trochę.
MFK.
No uciekaj, uciekaj. Ulti za chwilę, ulti za sekundę, za parę sekund.
Jeśli walisz w ścianę, rób to mocno.
Za 3 sekundy ulti, poczekaj tylko. I idź, idź, i wejdź w nią, wejdź w nią. I parę hit. O kurwa, ale ulti jebło.
O jebany, ale damage, kurwa!
Nie, ale nie, wiesz co, powiem ci kurwa, że nie pomyślałem, że rozpierdoli ją.
<laughs>
Nie
No stary, przecież ona miała 500 hapsa, ale ty masz 12 poziom.
Czasami musisz sobie
ale
Bez kitu.
zorganizować.
kurwa, ale pierdolnęło.
<laughs> Ale to było żałosne. O kurwa.
I pierdolił, co?
<laughs> Co mówisz?
Pierdolił ostro, kurwa.
No stary.
Ja się tego nie spodziewałem, powiem ci, ja się kurwa tego nie spodziewałem, ale dobrze, że tak się stało.
Zrobię to po mojemu.
Chłopie, nawet mi bariera nie pomogła, kurwa.
No spokojnie, nic jej nie pomogło, kurwa.
Kurwa, 3300, jeszcze 70 golda. Weź, rozpierdol tureta.
Nie zorientują się, co się stało.
No i teraz się nie da, bo go już rozjebaliśmy tureta. A ile ci jeszcze brakuje? O, dobrze, masz ten i Phage'a i jeszcze tego, masz Giant's Belt, a Giant's Belt w chuj i życia daje.
Ej, gdzie jest gigant? Aha, no, no, no! Mówię ci, jeszcze brakuje mi 35 golda, wiesz? Do całego Frozen Malleta.
Sama
<clears throat> Uj, poczekam.
To czekaj w bazie, czekaj w bazie.
jestem dla siebie wsparciem.
No, czekam, Boże, Boże. Skoczymy się na topa, bo kurwa ten skurwiel ma już 6 staków, ej. Kurwa, wielkolud jebany. Ej, w ogóle co to za flame? Ha!
No właśnie, nie flejmuję się, kurwa, ty robisz tutaj filmy na YouTubie i tylko co?
Pozwolę przemówić moim pięściom.
Ej, no, i no przeklinam, kurde.
O kurwa.
A to dzieciaki będą oglądać, kurde, w twoim wieku.
I kurwa, mam 18 lat prawie,
<laughs> Dobra, cio. <laughs> Oj, tego nie wiedzieli.
Zabierzmy się do zabawy.
Kurwa, znowu. Co odpierdalam, naprawdę.
Czułem, cały kres minimalizowałem.
Słabo idzie, bo za dużo kurwa pierdolimy w tej grze. Ja muszę cicho być jak gram, co
<laughs>
Najlepsze w Piltover.
nie?
A, chłopie, a ty ciągle pisałeś, jak kurde, gadałem do ciebie.
No tak, no bo tam kurwa to była łatwa gra. Ja tam kurwa się śmiałem, co nie? Stałem sobie na midzie, ta Morgana nie potrafiła nawet farmić.
No, w sumie...
Aby pomóc.
O, a po pół godzinie miałem chyba 70 creepów.
O, bez kitu!
Uciekaj, uciekaj, flashuj, flashuj, bo oni cię zapierdolą. Wow.
O, kurwa! Nie wiedziałem, że będzie suka suta strzelać.
Nie, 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 nie throwujmy teraz grę, co nie, bo wiesz, łatwo jest teraz wyjebać tą grę w kosmos.
Kurwa, obie bez wardu jesteś. A, dwa wardy, kurwa, na midzie, gdzie oni nigdzie, nigdy nie stoją. No i patrz, i zaraz oni padną, kurwa, bo tam znowu Xin przyleci. O, patrz, kurwa.
No co ty robisz, J?
Przeciwnik pokonany.
O, kurwa, ile typa. I chłopie, oni wszyscy na Irelię. Ale piznął damage, widziałeś to? O człowieku.
Koniec serii.
Ale chłopie, ten Nunu Kurwa, no nie ma bata.
Seryjny zabójca.
Ba, jeb, i po Nunu.
Dwa trupy.
Choć szkoda, że Nunu go nie zjadł.
Nie no, co ty. Chciałem ukraść, ale już jakbym ukradł, to wtedy Nunu by nie przeżył.
I Flaming by był. <laughs>
Tak.
Kurwa, kradniesz pagi.
Bo ja normalnie to ja gram tylko na staty, co nie, żeby kraść jak najwięcej killów, ale teraz na razie nie, znudziło mi się na razie, to nie próbuję nie kraść, co nie.
Jeszcze. A i tak mam chłopie 7 asyst przez ciebie.
Przeze mnie ja mam tylko 4 zabójstwa.
<laughs>
I 4, kurwa, razy umarłem już w tej grze, to jest w chuja leci, naprawdę.
Umrzyj, hehe. Co, Barona teraz? O kurwa, dobra, lecimy, dawajcie.
Czekaj, czekaj, sprawdzimy, czy nie ma reda.
No pewnie, no dawaj go, to bierz im reda.
Nie zorientują się, co się stało.
Ale zaraz mi ktoś upierdoli, to ja jestem pewien. Kurwa, no i mnie upierdolą.
Patrz, patrz.
No a jak?
Dawajcie, dawajcie. Dawaj do nas, chłopie.
Chcę oberwać?
Kurwa, ale fart! Jaki fart, ja pierdolę, uciekam. Pierdolę to. Ja uciekam, kurwa.
Przeciwnik pokonany.
Ja bym się śmiał, jakby cię ten dojebał, Baron.
Ale to już było, kurwa, nie fair.
Dwa trupy.
Kurwa, chłopie. Easy, patrz. Jeb.
Trzy trupy.
Kate, sobie radzisz, mata.
Dobrze idzie, chłopie.
No barona chociaż zrobimy, czemu nie?
No, w sumie, wiesz, jakich nie ma.
Ja już tam idę wam pomóc, kurwa, bo musiałem uciec.
Czasami
<laughs> Szybka ucieczka, kurwa, była po tym redzie.
<laughs> 850. Kurwa, zawsze się boję, że nie trafię tym smite'em, nie?
Łatwo.
A, kurwa! Udało mi się! Ale jest to zajebisty.
No. Teraz Drake'a idziemy, nie bakuj jeszcze, chodź.
No chłopie, ja mam tyle hajsu, że już bym mógł kupić chłopie całego full builda. Jeżeli by się składał tylko z potionów.
To chodź, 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 chodź.
Od razu Black Cleavera złożę, co? Do końca czy buty? Bo ja bez butów.
Może buty najpierw, bo wiesz, to tej szybkości trzeba trochę.
Ale wiesz co?
Ale Global Golda, kurwa, 3 razy Global Gold.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Mi się 1000 aż uzbierał.
Aha, turet, no tak.
Najlepiej.
Ale zapierdalam, pa. Idę LF-kę zabić, patrz kurwa, assassin jebany, pa, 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 pa. Jak się w nią wpierdolę. To za to, że mnie kurwa gania cały czas dziwka.
Dawaj.
Jestem dla siebie.
<laughs> Bo wiecie, mówię. A, patrz, zniknie ci.
Nie, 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 ja ją złapię.
A, i ci Leona przyszła. Wyszła ci naprzeciw, chłopie. Kurwa, oni topa puszują.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Assassin, kurwa, jego mać.
Ty jakie buty? Ninja czy Merkury?
Czekaj. Merkury. Bo CC jest wkurwiające trochę, co nie?
Zniszczono twoją wieżę.
No, w sumie tak, ale zauważ, że oni tam mają trzech. No, w sumie tylko trzech do damage'a.
Pędzę, aby pomóc. Przeszkadzać.
Zresztą ich obrażenia to raczej śmieszne są.
Tak, na razie tak, bo oni kurwa słabi są po tym, że tak przejebali sobie.
No, w sumie, jakby tak ofensywnie nie grali z początku, to może by tutaj...
To by nie, to może by nie przegrali.
No może by tutaj jeszcze coś robili w tej fazie, nie?
Tak, tak. Bo Cho'Gath teraz jest najmocniejszy, co nie? W tym czasie.
No, w sumie.
Jaki plan?
O, Blue sobie.
Kurwa, uwielbiam ten dodatek, ten Home Guard, nie? Ten, co tak przyspiesza <laughs> Kurwa, się zatrzymałem.
Tak, tak, to jest dobre.
Zarąbisty jest ten bonus.
Dobra, wziąłem im Blue i Reda jeszcze wziąłem.
Dawaj, Xin Zhao pierw.
Okej, nie, nie, ja nie, kurwa nie lubię tego typa. Idę zabić, a nie, nie mogę, bo nie mam ulti.
No dawaj, chodź, chodź, nas już tu wszyscy jesteśmy.
Czas na rozwałkę.
Kurwy syn, patrz jak uciekł.
Pustoszenie.
Jestem dla siebie.
Ja pierdolę, ale jebany frajer ma szczęście.
A, bo to Kazik, nie? Z tym gównem.
Tak.
<laughs> Dobra, idę na topa.
Czasami musisz sobie zorganizować
No nie mam, kurwa. Jestem tak zawsze, zawsze wkurwiony, chłopie, na graczy ze swojej drużyny, że od razu idę do dżungli w tym momencie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wiem, że jest opcja puszowania, chłopie. To nie, to ja do dżungli.
Zrobię to.
Przeciwnik pokonany.
Pierdol się, kurwo. Pierdol się, kurwo.
Ja! Ci Kazik dojebie.
Kurwa! Jak przypierdolę zaraz moje kurwa ten biurko, to się rozpierdoli, przysięgam. Że je rozjebię. Jednym strzałem je rozpierdolę. Już nie raz kurwa tak zrobiłem.
Kazik z ulti, kurwa. <laughs>
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła
Robisz lifesteala?
Co ty już koniec gry jest kurwa? Co będziesz budował teraz?
Przeciwnik pokonany.
GG, GG.
Patrz chłopie, ile ja mam fragów. Kurwa. Bo mam się czym chwalić jak na Vi. Bardziej kurwa za support robiłem.
O ja pierdolę, je.
<laughs> Dobra, tak więc dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się do następnej rozgrywki. No.
No ja już następnym razem będę inaczej się ten przedstawię.
<laughs> No dobra, to spoko, trzymajcie się na razie.